Jaką liczbę należy wstawić w kratkę, aby równość była prawdziwa? Mamy ułamek cztery piąte i drugi ułamek jest niepełny. W liczniku dwadzieścia osiem, w mianowniku jest pusta krateczka. No i teraz patrzymy, czy dwie liczby są podane na dole, czy na górze, w licznikach czy w mianownikach. W licznikach, bo mamy czwórkę i dwadzieścia osiem. I teraz będziemy większą liczbę w licznikach dzielić przez liczbę mniejszą, czyli dwadzieścia osiem podzielić na cztery to jest siedem, bo cztery razy siedem to jest dwadzieścia osiem. W takim razie na dole piątkę również musimy pomnożyć przez tą samą liczbę, czyli przez siedem. pięć razy siedem to jest trzydzieści pięć. I w ten sposób obliczyliśmy, jaka liczba ma być wpisana w mianowniku tego ułamka. Dziękuję.